Witajcie na kanale Tylko Czytam. Ja mam na imię Monika i dzisiaj zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie lipca. Mój zapał do czytania nie stygnie, mimo chłodnej, lipcowej pogody, takiej mało wakacyjnej i wyjątkowo nieprzychylnej turystom, no bo wiecie, jak to jest nad morzem. Ludzie przyjeżdżają po to, żeby się poopalać, pokąpać, odpocząć, a pogoda w tym sezonie nikogo nie rozpieszcza. Tak więc w tym odcinku znowu pokaźna porcja książek, którą udało mi się przeczytać w lipcu. W większości były to lektury udane, godne polecenia i warte zapamiętania. Ja tym razem postanowiłam ułożyć je w kolejności od kitu do hitu. Zapraszam do oglądania. Książka, która najmniej mi się podobała w tym miesiącu, to była książka zatytułowana Burza Piaskowa. Autorem jest James Rollins i zachęciła mnie do niej okładka. Przesłuchałam ją w audiobooku. Wydawało mi się, że jest to taka książka trochę przygodowa, trochę będzie tam wątków historycznych. Stąd też moja chęć do zapoznania się z tą książką, tym bardziej, że jest cała seria książek Jamesa Rollinsa, a to właśnie była pierwsza część, więc pomyślałam sobie, że będę miała znowu na dłuższy czas jakąś fajną, rozpoczętą serię do słuchania. I o czym była ta książka? W muzeum w Londynie w podziemiach dochodzi do potężnej eksplozji, która prowadzi naukowców i żołnierzy do Omanu, miejsca, gdzie pustynia skrywa starożytną technologię zdolną zniszczyć świat. Starożytne miasto Ubar to cel wyprawy naszych głównych bohaterów. To była taka wybuchowa mieszanka nauki, historii i militarnej sensacji, osadzona na pograniczu wiarygodności i fantastyki. I to była właśnie pierwsza z części takiej większej serii Sigma Force, a tak jak powiedziałam na początku, do jej przesłuchania zachęciła mnie bardzo ładna okładka. Szukając czegoś lżejszego, co da mi taką czystą przyjemność czytania i sporą dawkę przygody, wybrałam właśnie Burzę Piaskową. I co dostałam? Taki roller coaster pomieszania z poplątaniem. Powieść jest bardzo nierówna. Są momenty dynamiczne, są momenty rozwleczone, które ciągną się jak flaki z olejem i nawet przyspieszenie audiobooka w niczym tutaj jakby nie pomaga. Było kilka takich momentów, że już chciałam zakończyć tą książkę tak zwanym DNF-em. Według mnie książka zdecydowanie za długa. <clears throat> Pościgi i ucieczki to jest taki stały element powtarzający się w tej powieści, który po jakimś czasie nudzi i męczy. Moja ocena 5 na 10. Generalnie nie polecam. Druga książka, którą przeczytałam, to książka Ideburga Leszka Hermana.
Igranie z ogniem to jest pierwsza część nowej serii tego autora, która jest całkowicie osadzona w końcu XIX wieku. Mamy tutaj nową bohaterkę. Tu jest jakaś jej, powiedzmy sobie, wizualizacja okładkowa. To jest taki autor, którego ja książki kupuję w ciemno. Ja zakochałam się w jego Sedinum i w całej tej serii, która prowadzi nas przez przygody Igora i całej tej ekipy londyńskich, bogatych, powiedzmy sobie, poszukiwaczy skarbów. Natomiast Ideburga trochę mnie zawiodła, ale daję tej książce szansę, ponieważ jest to, jak rozumiem, pierwsza część większej całości. I ja traktuję ten element jako taki wstęp do historii, którą z czasem na pewno pan Leszek Herman nam w jakiś sposób rozwinie i poprowadzi bohaterów w różne ciekawe miejsca. Kolejne części mogą być po prostu lepsze. Jakby cała historia jest bardzo krótka. Poznajemy Idę von Fleming. To jest taka nastolatka, która bardzo chce być nowoczesna, postępowa, taka trochę nawet feministyczna, zbuntowana. I ten bunt doprowadza ją do tego, że brat wysyła ją do ciotki na wieś z jej ukochanego Szczecina. No i na tej wsi nastolatka się bardzo nudzi. Ida szuka różnych przygód, znajomości. I w sumie to więcej Wam nie opowiem, bo książka jest na tyle krótka, że aż szkoda tutaj cokolwiek opowiedzieć. Tutaj nam Herman serwuje taką intrygę z pogranicza historii, sensacji, no i oczywiście legend pomorskich. A mamy tutaj też lokalny klimat i dużą dbałość o tło historyczne. Nie jest to książka takiego pierwszego wyboru. Są lepsze książki Leszka Hermana, natomiast na pewno będzie to dobry wstęp do czegoś, co dostaniemy w przyszłości i ja na pewno będę zadowolona, bo wierzę w pióro Leszka Hermana i wierzę w to, że on pisze naprawdę dobre książki. A Ideburga taka mocna trójka, powiedzmy sobie. Kolejne książki to znowu dwie z serii komisarza Brunettiego i Tajemnice Wenecji. Donny Leon przeczytałam Perfidną grę i Zgubne środki. Tu akurat mam egzemplarz Perfidnej gry. Uwielbiam Brunettiego i klimat Wenecji. To moje kolejne spotkanie z tą serią, więc wiedziałam, czego się spodziewać, wiedziałam, co dostanę i wiedziałam, że to będzie nie tylko zagadka ciekawa, ale też celna taka obserwacja społeczna. Od Ani z kanału Czytam i Piszę wiem, że każdy tom, bo ja Ubolewałam ostatnio nad tym, że mało jest tej muzyki, ponieważ pasją Donny Leon jest muzyka klasyczna i Ania mi zwróciła uwagę na to, co oczywiście widziałam, tylko jakby nie zdawałam sobie sprawy, że w każdym tomie jest zawsze jakiś cytat właśnie z muzyki klasycznej. Tu mamy libretto opery Wesele Figara Mozarta i dubbi i sospetti gelare mi fan, czyli wątpliwości i podejrzenia skuwają lodem moje serce. Zgubne środki mniej mi się podobały, bardziej mi się podobała perfidna gra. Tutaj mamy morderstwo młodej dziewczyny, która jak się okazuje była studentką Paoli. Zwracała się ona do Paoli, a później do Brunettiego z taką kwestią rozstrzygnięcia spraw związanych z oczyszczeniem kogoś ze źle postawionych zarzutów w przeszłości. Domyślamy się, że tutaj chodzi o jej dziadka. Ku naszemu zdziwieniu za jakiś czas, kilka dni po tej rozmowie, dziewczynę znajduje jej współlokatorka zadźganą nożem w ich wspólnym, wynajmowanym mieszkaniu. Oczywiście nic nie wskazuje na rabunek, ale jaka mogła być przyczyna tego morderstwa? Bardzo ciężko było zdobyć informacje o tej studentce, kim była, kim byli jej rodzice, poszukiwania jakichś krewnych, z kim się spotykała, aż do momentu, kiedy okazuje się, że studentka żyjąca bardzo skromnie posiadała ogromny majątek, który rozdawała instytucjom charytatywnym. Dlaczego? Skąd miała te pieniądze? I kim jest tajemnicza babcia, której nie można odnaleźć? Świetna część, bardzo zaskakująca i jak to u tej autorki, znowu poruszamy ważny społeczny temat. Teraz już zaczynam omawiać ten segment książek, które chłonęłam bezkrytycznie. Książka Cyganeria i motyle węgierskiego pisarza Janosza Bokaja to jest powieść o Puccinim, o kompozytorze głównie operowym Giacomo Puccinim. Autor znał kompozytora osobiście. Ja tylko wspomnę, że Puccini urodził się w 1858, a zmarł w 1924 roku. Dostajemy tutaj kawał świetnej historii, czuć fascynację i uwielbienie autora właśnie do tego kompozytora, fascynację jego życiem i muzyką. To Puccini napisał takie opery jak Cyganeria, Madame Butterfly, Tosca czy Turandot, która jest moim ulubionym operowym dziełem. Powieść ta, która niestety została wydana w latach 80. i podczas czytania rozpadła mi się praktycznie całkowicie, ma wszystkie zalety dobrze napisanej biografii. Jest klarowna, ukazuje zarówno pozytywne cechy bohatera, jak i negatywne. Nie ocenia, nie jest przeładowana muzyczną terminologią, która dla laika mogłaby stanowić pewne utrudnienie w odbiorze.
książki. Naprawdę, jeżeli interesuje Was życiorys kompozytorów albo chcecie przeczytać kawał dobrej biografii, albo na przykład lubicie operę, to warto sięgnąć po tą książkę. Gwarantuję, że będzie to czas spędzony bardzo ciekawie z interesującym człowiekiem i z interesującymi czasami. Na kanale Doroty Zabukowanej i Ani z Czytam i Piszę widziałam kiedyś taką zachętę do przeczytania książki Miklosza Banfiego i chciałabym dziewczynom tutaj przede wszystkim zadedykować taki cytat. Jedynym problemem były papierosy. W wielkich sklepach tytoniowych przy ulicy Waci nie można było dostać ani macedońskich, ani Abdullahów, innych zaś Puccini nigdy nie palił. Z kłopotu wybawił go Miklosz Banfi. Puccini lubił Banfiego, a powodów do tego miał wiele. Banfi był zabobonny jak on, tak samo też kochał teatr, kobiety, karty, dobre jedzenie, stare trunki, ptaki, psy i drzewa. Podobnie jak on przyjaźnił się z klepiącą biedę cyganerią artystyczną, rysował równie znakomicie, tak samo uwielbiał stare domy i meble. Najbardziej jednak Puccini lubił Banfiego za to, że palił tyle samo i tak samo jak on. W lewym kąciku ust stale przylepiony był żarzący się papieros, którego nie wyjmował w trakcie rozmowy, zaciągając się bez przerwy, nawet podczas jedzenia. W nocy zaś często budził się gwałtownie ze snu, zapalał papierosa i zasypiał znowu. To właśnie stało się powodem ich braterstwa. Banfi umiał jednak robić coś, czego nie potrafił Puccini i czego dziko mu zazdrościł. Skręcać papierosy jedną ręką, po huzarsku. Miklosz Banfi miał wspaniały, stary, wytarty kapciuch, zawsze pełen tytoniu, do którego sięgał tylko dwoma palcami. Jeden skręt i papieros był gotów. Owe mocne jak trucizna papierosy Banfiego i jego gwoździe do trumny własnej produkcji były jedynymi, jakie smakowały Pucciniemu w Budapeszcie. Mili Państwo, wchodzimy na podium książek przeczytanych w lipcu. Na trzecim miejscu Anne Bronte, Lokatorka z Wildfell Hall. Anne Bronte jest siostrą najmniej chyba znaną z wszystkich trzech sióstr. Jest podobno najbardziej odważną w tematach społecznych i tutaj się z tym zgadzam. Lokatorka Wildfell Hall, bardzo trudna nazwa, ciężko się wymawia. To jest powieść inna niż kojarzące się nam do tej pory książki Jane Austen czy sióstr Bronte, czyli nie mamy tutaj takiej miłości, która się dopiero rodzi. A o czym jest ta książka? Młoda kobieta, bardzo tajemnicza, wprowadza się do podupadłego dworu, co wzbudza od razu niepokój i plotki lokalnej społeczności. Szybko okazuje się, że kobieta ucieka przed Straszną i brutalną przeszłością, którą próbuje ukryć też sama przed sobą. To jest powieść, która bardzo wyprzedza swoją epokę. To jest opowieść o kobiecej niezależności, odwadze i walce o godność w świecie, który nie zostawia na to miejsca. To jest próba uwolnienia się od mężczyzny, który tworzy toksyczny związek. Mamy również wątki jakby ciężkiej sytuacji kobiety samotnej. Byłam pod wrażeniem tej powieści. Uważam, że to jest najlepsza z tych wszystkich klasycznych powieści, które do tej pory czytałam, tych angielskich powieści, powiedzmy sobie. Duma i uprzedzenie, rozważna i romantyczna. Nawet moje ukochane Wichrowe Wzgórza w ogóle się do tego nie umywają. Uważam, że Lokatorka jest fenomenalna. Będę ją na pewno wszystkim wciskać, zmuszać do czytania, prosić o przeczytanie, szczególnie osoby właśnie takie bardziej dojrzałe, które gdzieś też mogą odkryć swoje doświadczenia albo doświadczenia, o których słyszały, właśnie trudnych związków, trudnych relacji. Bardzo, bardzo długo siedziała we mnie ta książka i bardzo długo myślałam o niej i na pewno będę do niej wracać. Także gorąco, gorąco, gorąco Wam polecam. Jeżeli chodzi o miejsce drugie tego mojego rankingu lipcowego, to na drugim miejscu mamy reportaż świetnego wydawnictwa Szczeliny. To jest reportaż Świat na sprzedaż. Kulisy dziennikarskiego śledztwa w sprawie handlu zasobami ziemi. Autorami są Xavier Blas, Jack Farchy. Mam bardzo dużo znaczników z tej książki, mnóstwo ciekawych informacji. Czytam książki ze Szczelin i uważam, że są świetne. Za mną już w sumie 3. Mam już na radarze kolejną, tym razem o śmieciach. I przyjdę do Was z takim filmem w ogóle osobnym o tych reportażach, jeżeli się interesujecie tak ogólnie rzecz biorąc globalizacją, makroekonomią i różnymi czynnikami, które mają wpływ na nas wbrew pozorom, to będę Was gorąco zachęcać do obejrzenia tego odcinka. Ja postaram się tam przekazać trochę takich informacji, różnych ciekawostek, dlaczego te książki są takie interesujące, co w nich jest takiego ciekawego i dlaczego warto je po prostu przeczytać. Także tu mamy również temat globalnej gospodarki i tego, kto tak naprawdę i gdzie pociąga za sznurki. Temat wydaje mi się bardzo na czasie. Dostajemy już gotowy obraz tego, jak handlarze surowcami od ropy po zboże kształtują globalną politykę i konflikty zbrojne, tak jakby zza kulis. Autorzy ujawniają tutaj działalność takich gigantów jak Glencore czy Trafigura, opisując świat miliarderów, którym bardziej zależy na pieniądzach niż na etyce.
I mamy tu zarówno takie spojrzenie historyczne, czyli to, co bardzo lubię, więc XX wiek. Zaczynamy trochę tak w latach powojennych, ale część informacji jest dopięta aż do XXI wieku, więc to jest taka zaleta tej książki, że ona jest bardzo, ma aktualne dane. To jest taka lektura, która też spowodowała, że inaczej patrzę na ceny paliw, na wojny czy decyzje rządów. Świetna, świetna, świetna. Naprawdę gorąco Wam polecam. No i pomału zbliżamy się do pierwszego miejsca. Nie wiem, czy zgadlibyście, która książka tak mnie zachwyciła w lipcu. Dostała ode mnie 10 punktów na Lubimy Czytać. Fryderyk Forsyth, Akta Odessy. Jejku, co to była za powieść? Co my tutaj dostajemy? Powieść rozpoczyna się od wstrząsającej informacji, że prezydent John Kennedy został zamordowany. Czyli wiemy, że fabuła dzieje się w roku 1963. Miejscem wydarzeń są Niemcy, a konkretnie Hamburg. Głównym bohaterem jest Peter Miller, który, czy Peter, bo skoro jesteśmy w Niemczech, to Peter Miller, który jest dziennikarzem, takim trochę freelancerem i zarabia na publikowaniu jakichś sensacyjnych i ciekawych materiałów w prasie. I całkiem przypadkiem w jego ręce wpada dziennik byłego więźnia obozu zagłady w Rydze. On się nazywał Salomon Tauber. I po przeczytaniu tego dziennika Miller jest wstrząśnięty i postanawia sprawę nagłośnić. Ale cóż, okazuje się, że nikt nie jest tak do końca już zainteresowany rozgrzebywaniem tych powojennych czy wojennych spraw. Ludzie chcą przejść do porządku dziennego. Są lata 60., zaczyna się taki powolny już rozkwit gospodarczy, każdy patrzy w przyszłość. Zapiski tego jeńca, ten dziennik, w którym opisane są okrucieństwa, jakich on doświadczył, ciężkie życie, głód, ciężka praca, znęcanie się, szczególnie komendanta obozu Eduarda Roschmanna, powodują, że Miller nie odpuszcza tej sprawy i za wszelką cenę chce zbadać jej kulisy, tak jakby. Najlepiej odnaleźć w ogóle tego Roschmanna. I śledztwo prowadzi Millera do tajemniczej organizacji Odessa. To jest taka sieć dawnych członków SS, którzy po wojnie pomagają sobie nawzajem w unikaniu odpowiedzialności za popełnione zbrodnie II wojny światowej. W miarę jak dziennikarz zaczyna coraz bardziej wkręcać się w tą sprawę, zostaje wciągnięty w niebezpieczną grę pełną intryg, fałszywych tożsamości i śmiertelnych zagrożeń. Czy uda mu się odkryć prawdę i ocalić własne życie. Tutaj Forsyth stworzył doskonałą powieść sensacyjną. Ona trzyma w napięciu od pierwszej do ostatniej strony. Akcja toczy się dynamicznie, bez dłużyzn, bez sztucznych cudów, które wyciągają naszego bohatera z opresji. Wszystko jest bardzo realistyczne, przemyślane, a postacie są wiarygodne. Sam Miller, czyli ten dziennikarz, który dąży do prawdy, budzi sympatię i zainteresowanie. Książka, oprócz tego, że jest taką lekturą rozrywkową jednak, porusza ważne tematy, zarówno moralne, jak i historyczne. Od rozliczeń z nazistowską przeszłością, aż po pytania o odpowiedzialność, o sprawiedliwość i o pamięć o ofiarach Holokaustu. I mimo sensacyjnej formy nie brakuje w niej właśnie takiej głębi i refleksji. Podsumowując, Akta Odessy, świetna książka, dobrze napisana, wciągająca, przemyślana dla miłośników historii, sensacji, thrillerów politycznych. Dla mnie książka niemal idealna. Ten egzemplarz mam z biblioteki, więc pamiętajcie o bibliotekach, tam też są dobre książki. No i to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój czytelniczy ranking. Ja jestem bardzo zadowolona z lipcowych książek. Tak prezentują się one, przynajmniej częściowo, te, które mam u siebie w domu. No i cóż, uważam, że w lipcu czytanie książek to nie był stracony czas. I ze względu na pogodę, i przez to, że miałam trochę urlopu, i przez to, że książki były interesujące. Napiszcie, co wyczytaliście w lipcu, co sądzicie o moich lekturach i do zobaczenia. Cześć!